Czas pandemii był dla Państwa bardzo trudnym okresem. Czy mógłby Pan krótko nam opowiedzieć, jak udało się go przetrwać?
No tak, to trzeba przyznać, że cały ten okres, patrząc od roku 2020, to niezwykle trudny okres. Zarówno tutaj dla tej pierwszej firmy, agencji eventowej, ale przede wszystkim dla restauracji Black Dave, bo otworzyłem ją w styczniu 2020, w marcu zamknęli to wszystko, no i to trwało, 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 co chwilę te lockdowny, co chwilę obostrzenia.
Mhm. Mhm.
No i to powodowało, że nie było tej płynności finansowej, więc to był jakby niesamowicie trudny okres. Był ten moment, kiedy w czerwcu, jak dobrze pamiętam, bądź na koniec maja 2020 zluzowali te obostrzenia. No tylko tak, my byliśmy restauracją, która dopiero weszła na rynek. My też mamy salę bankietową na 120 osób, ale weszliśmy na rynek i tak naprawdę nie mieliśmy tych imprez, no bo nikt nas nie zdążył poznać, nikt nie zdążył u nas zabukować terminów, no bo kiedy?
Mhm. No tak, okres był krótki.
No bo kiedy? Wszyscy byli wystraszeni od marca, w popłochu.
Mhm.
No i ale przetrwaliśmy jakoś ten okres, coś mniej czy więcej, ale się działo. No i przyszedł ten nieszczęsny październik, listopad, już teraz nie pamiętam, kiedy znowu wprowadzili lockdown, czyli to był kolejny potężny strzał dla mnie. No bo z jednej strony przetrwać, ale jak się pewnie wszyscy domyślają i wszyscy też przedsiębiorcy wiedzą, no są zobowiązania. Są zobowiązania. Co innego, gdybym prowadził tą działalność 5, 10 lat, albo chociaż, nie wiem, rok czy dwa pełen, a ja prowadziłem to 2 miesiące tak naprawdę, później to było takie szarpane.
Aha.
No i to było niesamowicie trudne, no ale przyszedł styczeń. Przyszedł styczeń, gdzie 17 stycznia, gdzie podjąłem decyzję, że pierwszy w okolicy i też jedna z niewielu restauracji w Polsce wtedy, niewiele restauracji w Polsce było w momencie, kiedy ja podjąłem decyzję, że w czasach tych rozporządzeń niezgodnych z konstytucją otwieram Black Dave Restaurant.
Mhm. Mhm.
I powiem szczerze, że gdyby nie styczeń, gdyby nie ta decyzja z całym składem Black Dave, że otwieramy restaurację, bo to nie tylko ja, to jest moja decyzja, ale wszyscy musieliśmy się wzbić na wyżyny swojej pracy i się podjąć tego, cały skład restauracji i tym osobom jestem niesamowicie wdzięczny, bo podołaliśmy i zrobiliśmy to, ale wracając, gdyby nie decyzja w styczniu, dzisiaj by nie było, dzisiaj byśmy nie rozmawiali o tym, jak przetrwałem, bo bym nie przetrwał.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy udało się Panu zatrzymać wszystkich pracowników, miejsca pracy, które po prostu były, udało się jakoś zatrzymać?
Mówiąc pokrótce, była rotacja.
Aha.
Była rotacja, ale to myślę, że we wszystkich biznesach to jest rotacja, więc jakby to jest wpisane w prowadzenie biznesu.
Mhm. Rozumiem.
Ale wracając, czy udało się przetrwać? Udało się przetrwać.
Mhm.
Od stycznia do dnia dzisiejszego ja nie mogę narzekać na ilość gości, która pojawia się w restauracji. To jest świetne, że ludzie, to jest wsparcie dla nas, bo wiadomo, zauważyliśmy, że jakby jeden taki przedział starszych osób mniej się pojawia niż wcześniej, może przez to, że jeszcze byli wystraszeni.
No tak.
Ale było coraz lepiej od tego stycznia i naprawdę jestem wdzięczny za to, że mogłem wykorzystać ten okres. Wiadomo, potężne plecy się zrobiły, mówiąc tak kolokwialnie.
Mhm.
I one są, bo to nie jest tak, że teraz zarabiamy, bo mamy dużo gości i już jest super fajnie, nie? Ale jest lepiej, jest zdecydowanie lepiej i okres listopadowy dla mnie 2020 był niezwykle trudny, nie tylko finansowo, bo psychicznie po prostu człowiek też nie mógł sobie poradzić z tym wszystkim.
Mhm.
I to będę powtarzał zawsze, że listopad był dla mnie dramatycznym miesiącem. Ale dzisiaj z uśmiechem na twarzy mogę z Państwem rozmawiać i cieszyć się, że jestem tutaj, że w Ostrowie działamy i ma nas się dobrze.
Aha. To najważniejsze, że jesteśmy tutaj, możemy w tej chwili sobie właśnie teraz rozmawiać. Natomiast mam takie pytanie, czy oprócz tego, że Pan tak naprawdę sam sobie pomógł, czy było jakieś wsparcie, które otrzymał Pan z góry, że tak powiem, które pomogło przetrwać to?
To znaczy, nie wiem, czy to można nazwać wsparciem z góry. Z góry, czyli mamy na myśli rząd. Rząd.
Rząd, tak. Mhm.
Wsparcie w postaci dwóch pożyczek pięciotysięcznych i zwolnienia z ZUS-u. Oczywiście to jest jakieś wsparcie, ale to gdybym prowadził mały lokal, a nie lokal, gdzie ma prawie 1000 metrów kwadratowych i tutaj koszta są ogromne, bo są, no, <laughs> utrzymanie tego to jest potężne, więc tak naprawdę to wsparcie, które ja otrzymałem, to gdybym sobie przeliczył, że mam tylko wykorzystać to tutaj na ten obiekt, to nie jest nawet miesiąc działań.
Mhm. Aha.
Wsparcia, więc mówiąc otwarcie, wsparcia nie otrzymałem. Ja otrzymałem wsparcie od ludzi, od załogi Black Dave'a, od tutaj
Mhm.
różnych jakby podmiotów, które mnie wspierały. No ale przede wszystkim to wsparcie innych ludzi. To było coś niesamowitego.
Mhm. A gdyby Pan teraz tak naprawdę miał powiedzieć, co w tej chwili, w chwili obecnej mógłby Pan otrzymać właśnie od rządu jakiegoś rodzaju wsparcie, co dla Pana by w tej chwili było taką istotną pomocą?
Powiem szczerze tak, no na chwilę obecną też luzują te obostrzenia dla wszystkich, jednak ja już im nie wierzę.
Mhm.
Nie wiemy, czy przyjdzie czwarta fala, czy przyjdzie piąta, czy nie przyjdzie.
Aha.
I ja nie oczekuję od nich wsparcia finansowego. Ja oczekuję, żeby dali, pozwolili, nie tylko mi, bo wszystkim przedsiębiorcom, przecież ile restauracji mamy w Ostrowie i wszyscy stali. Z mojej perspektywy, kiedy nie otrzymałem tych wsparć PFR, dzisiaj chcę, żeby dali mi spokój, mówiąc wprost.
Aha. Po prostu.
Pozwolili mi prowadzić biznes, żeby nie było tak, że ja muszę płacić podatki, ZUS-y, takie rzeczy, a nie mogę prowadzić biznesu, bo to jest absurdem.
Spokoju i działania. Mhm.
Więc po prostu, żeby pozwolili prowadzić biznes, powtarzam to jeszcze raz, nie?
To tak na zakończenie, czego mamy Panu życzyć?
Na pewno dalszych, jestem osobą, która lubi się rozwijać, więc na pewno, żeby ten biznes szedł do przodu. Mamy też jakieś plany, jeżeli chodzi o markę Black Dave, żeby poszerzyć to. Zobaczymy, czy w tym roku się uda, czy nie. Mamy jakiś plan na to. Na razie nie chcę zdradzać, ale myślę, że jeżeli się wszystko uda, to w Ostrowie też jeszcze od nas usłyszą Państwo. Więc myślę, że rozwoju, spokoju ze strony rządu i zdrowia, bo to chyba najważniejsze.
Dziękujemy bardzo Panu za rozmowę, życząc wszystkiego dobrego, zdrowia, powodzenia i czekając na niespodziankę, którą ma Pan dla nas przygotowaną. Naszym gościem był Pan Dawid Zmyślony, właściciel restauracji Black Dave Restaurant. Do usłyszenia, do zobaczenia.